Dzień dobry bardzo, witam Cię bardzo serdecznie. Skoro jesteś na tej grupie, to znaczy, że jesteś zainteresowany tym, żeby pomnażać swoje pieniądze i zarabiać w różnych miejscach, tak jak my to robimy, więc też to nagranie tutaj zamieszczam. Ostatnio w mocnym trendzie są zdecentralizowane finanse oraz giełdy, giełdy również oparte o ten system, gdzie można w łatwy sposób pomnażać swoje kryptowaluty. Na tej grupie już pokazywaliśmy Swap F I, Open, Open Source, takie giełdy jak Pancake, Sushi, SushiSwap, Uniswap. To są właśnie giełdy, gdzie są zdecentralizowane, gdzie są możliwości do tego, żeby farmić swoje kryptowaluty, stejkować i pomnażać je jeszcze bardziej. Dzisiaj będzie mowa o Osmosis, czyli kolejnej nowej giełdzie, gdzie można wrzucić swoje kryptowaluty do tego, żeby pomnażać. Jest ona w początkowej fazie, niedawno wystartowała i dlatego warto wskoczyć, ponieważ procent, jaki jest naliczany, zyski, jakie, jakie można na ten moment wyciągnąć, są jedne z lepszych. Wiadomo, jest ryzyko jak wszędzie, więc o tym ryzyku też powiem, na co uważać, jak co może wyglądać, więc krok po kroku będziesz widział, będziesz widziała, jak sam możesz z tego korzystać. Przechodząc zatem do konkretów, już udostępniam tutaj ekran. I tak. Tak wygląda, um, tak wygląda właśnie ten Osmosis. Żeby, żeby zacząć, wchodzisz właśnie app kropka osmosis kropka com kropka zone. To będzie też w opisie tego nagrania, więc będziesz tam miał też link do tego, żeby, żeby sobie bezpośrednio wejść. Ale żeby w ogóle zacząć, przede wszystkim trzeba wrzucić sobie w przeglądarkę Chrome taki wallet, czyli portfel Keplr. Żeby go zrobić, po prostu wpisujesz w Google Keplr Wallet czy Keplr rozszerzenie, instalujesz to rozszerzenie i ono ci się dodaje, że tutaj do paska, żeby było pod ręką. I tworzysz, tworzysz swoje konto. Nie zalecam robić tego przez Google, bo jest, no wiadomo, więcej danych tam jest. Lepiej zrobić to jako create new account, stworzyć nowe konto i tak też robimy. A ważne, żeby te słowa sobie zapisać, bo one będą bardzo, bardzo potrzebne, więc teraz to sobie też zapiszę, żeby, żeby je mieć pod ręką, bo jest to twój prywatny klucz do, do twojego portfela, dzięki któremu będziesz się później logować.
No i dodatkowo tworzysz też nazwę swojego konta. Ja oczywiście tych słów nie będę, tych mnemonic seed nie będę używał, bo teraz tylko pokazuję Ci, jak to zrobić. A zrobię to na innym portfelu, żeby, bo to jest też bezpieczeństwo dla mnie. Każdy, bo jak widzisz, każdy mając te, ten mnemonic seed może zalogować się na moje konto i mieć do, do niego wgląd, więc w ramach bezpieczeństwa ja też zmienię to nagranie, później w nagraniu użyję do innych, innych słów. No i tworzysz swoje konto, a na przykład zróbmy test jeden i zatwierdzasz. No i w, po ustawieniu swojej nazwy, swojej nazwy użytkownika zostaniesz przekierowany do następnego etapu, gdzie w tej samej kolejności, jak pojawiły Ci się wcześniej te twoje słowa, musisz je wpisać i zostaniesz przekierowany do tej strony, żeby teraz otworzyć to rozszerzenie na swojej przeglądarce i będziesz mógł, będziesz mogła zacząć właśnie z Osmosisem. A i teraz łączysz swoje, swoje konto. Z racji takiej, że ja już miałem wcześniej jedno konto ułożone, e, ustawione, nie muszę tutaj już dawać dodatkowego hasła. E, w momencie, kiedy Ty robisz to pierwszy raz, będziesz też poproszony o ustawienie swojego hasła do, do logowania, że w momencie, jak będziesz łączyć, łączyła się z, ze swoim portfelem właśnie przez Osmosis, będzie to wygodniej. Więc teraz, jak widzisz, tu jest zero balans. Żeby zacząć, trzeba przelać na swój portfel Atom, czyli kryptowalutę Cosmos. Tu jest mój portfel i skan, więc zaraz to uczynię i pójdziemy w dalsze kroki. Jak widzisz, ja swoje atomy, czyli Cosmos, już mam na portfelu, więc teraz połączę portfel z, właśnie z Osmosisem. Żeby one były widoczne, trzeba wejść w swój assets, czyli swój portfel, tutaj deposit i transfer z właśnie z portfela z, z Keplr do portfela właśnie tutaj na Osmosis przez depozyt I B C Assets Max, które mam, depozyt. Tutaj wystarczy najmniejszą, najmniejsze fee zatwierdzić, low, zatwierdzasz approve Czekamy, aż transakcja się zatwierdzi i za chwilę moje atomy powinny być widoczne właśnie tutaj na, na portfelu Osmo. Jak widać, atomy się pojawiły i teraz można zacząć kolejne kroki do tego, żeby je uruchomić do pracy. Wszystko zależy, jaki pool chcesz wybrać, więc zanim cokolwiek, zanim zamienisz te atomy na cokolwiek, to sprawdź sobie, który pool chcesz uruchomić, na którym poolu są jakie zyski, jakie zwroty. To też się zmienia, więc to nie jest tak, że ten, a ten, ten procent, który jest tu obliczany w skali roku, jest stały. On z dnia na dzień maleje, im więcej osób dołącza, tym ta, to wynagrodzenie dla osób, dla, dla danej osoby czy w danym poolu też zmniejsza się, maleje po prostu, więc to też trzeba mieć tego świadomość, że ten procent nie jest stały, ale im szybciej wejdziesz, im bardziej im jesteś na początku właśnie, gdy dany, dany pool jest uruchamiany, gdy dana giełda jest uruchamiana, a tym więcej jesteś w stanie zarobić. I tu sobie możesz przeglądać, jakie, jakie zwroty na danym, na danym poolu w skali roku są, ile możesz oczekiwać, że zarobisz na swoich kryptowalutach. Tych puli tu, jak widzisz, jest sporo. Ja osobiście i większość nas z ekipy ma uruchomiony pool numer, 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 gdzież on tu jest? Tak, numer piętnaście. Zwrot tu jest pięćset dwadzieścia procent na ten moment. Jest to X P R T do Osmo, więc też na tym poolu sądzę, że zrobimy, bo jest to jeden z większych zysków na ten moment. A więc żeby to zrobić, trzeba wejść w, na samym początku w trade i podzielić tego atoma, który, którego masz na portfelu. Robisz to w ten sposób, jeżeli tu już masz zaznaczone na przykład o atom Osmo, wystarczy zmienić kolejność i ważne jest to, żeby pięćdziesiąt procent wymienić na Osmo, a pięćdziesiąt procent na X R P T, bo tak po pięćdziesiąt procent każdej krypto musi być w danym poolu, więc jak mam osiem osiem, no to będzie cztery przecinek cztery. Tak, czterdzieści osiem dolarów, bo w sumie, w sumie przysłałem prawie sto dolarów na to, na te potrzeby, żeby pokazać Ci, jak to sobie uruchomić. Robisz swap, zatwierdzasz Low, approve. Transakcja zatwierdzona. I teraz kolejną rzecz, czyli wymienienie tego pozostałego atomu, który został, na drugą krypto, żeby uruchomić tamten pool, a, czyli to ma, mieliśmy X P R T, tak. A i tak samo cztery, tu już można dać max do wymiany, będzie osiem przecinek pięć X P R T, swap, low, approve i transakcja jest zatwierdzona. I teraz wchodzisz w Pools, żeby uruchomić tą kryptowalutę, te, tą parę kryptowalut do a, pracy. E, I to mamy pool numer piętnaście. Najeżdżasz na ten pool, zatwierdzasz i na samej górze jest add or remove liquidity, czyli dodajemy pool, a tu jest osiem czterdzieści, tu jest trzydzieści sześć mm, i wpisujemy załóżmy trzydzieści sześć kropka trzydzieści cztery. Tak, więc się, więc się mieści wszystko. Gdybym wpisał trzydzieści osiem, to mi pokaże, że jest za mało w jednej z kryptowalut, bo przekraczam, a ta górna by przekroczyła, znaczy inaczej, o tu na dolnej wpisałem za dużo, więc mi nie zmieści. Jakbym na górze wpisał za dużo, no to znowu tej dolnej by mi nie, nie pobrało, więc chodzi o to, żeby po pięćdziesiąt procent każdej równo kryptowaluty było. Chodzi o wartość w dolarach, więc trzydzieści cztery, tu osiem czterdzieści pięć jest blisko tego, co, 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 co jest, więc add liquidity, znowu niska opłata, zatwierdzasz i zostało to dodane. Teraz jeszcze można stakeować liquidity, liquidity pools token, które zostały przyznane do tego jako zabezpieczenie w Twojej płynności, Twoich kryptowalut, więc dodatkowo start earning, a tu zależy od Ciebie, możesz sobie codziennie to zaznaczać. Ja osobiście dałem czternaście dni, a po czternastu dniach będę musiał pewnie wrócić i uruchomić to jeszcze raz. I teraz zostało przyznane trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt jeden tokenów do tego, żeby jako zabezpieczenie, jako smart contract dajesz max i bond.
Znowu zatwierdzasz. I to wszystko. I już masz uruchomione swój pierwszy pool, jeżeli na Osmosis. I teraz, gdy się cofniesz do, do puli, będziesz widział, raz dziennie są pokazywane, jest dystrybuowana nagroda w zamian za to, że stejkujesz, w zamian za to, że masz uruchomiony dany pool. A tu widzisz dokładnie, o której czy za ile godzin jest, będzie przyznana ta nagroda. I teraz jakie ryzyko jest związane z tym? Bo to, że tak jak widzisz, teraz mam wartość dziewięćdziesiąt siedem przecinek cztery w dolarach, bo tyle, tyle w, uruchomiłem w tym pulu, ale jest to równowartość w, oparta o kryptowalutę Osmo i o X P R T. Jeżeli ich wartość będzie spadać, tak samo wartość tego, ta wartość początkowa, którą uruchomiłem, też może, też na pewno w stosunku do, do dolara będzie spadać. Oczywiście to ten procent rocznego wynagrodzenia też będzie malał, więc to wszystko zależy od ciebie, że ile, ile jesteś w stanie tutaj wrzucić, to takie ryzyko jesteś w stanie ponieść. Pamiętaj, żeby uruchamiać tylko, angażować tylko takie środki, z którymi jesteś w stanie, ze stratą których jesteś w stanie się pogodzić, bo tu nie ma, to jest bardzo ryzykowne i trzeba na to uważać. Im więcej, im większy procent, tym oczywiście ryzyko większe, dlatego, dlatego angażuj tylko takie środki, z którymi, które mogą dłużej leżeć gdzieś na portfelu, do których nie potrzebujesz dostępu na, już na teraz. Dzięki za uwagę. Jeszcze w kolejnym nagraniu pokażę, jak, jak wykorzystać dalej to, te naliczenia, te, te nagrody, które będziesz otrzymywał w, w Osmosis, do tego, żeby uruchomić sobie kolejny pool, do tego, żeby jeszcze bardziej pomnażać te pieniądze. Jeżeli do tego będzie, gdzieś w jakimś momencie będziesz miał trudność, albo napisz w komentarzu, albo w wiadomości prywatnej, to będziemy ten problem rozwiązywać. A tymczasem dzięki za uwagę i dużych, dużych zysków życzę. Do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Trzymajcie się ciepło.